Kto jest najszczęśliwszym człowiekiem w Warszawie? Dozorca Pałacu Kultury. Dlaczego? Bo go nie widzi. Tego typu kawały opowiadano sobie, oczywiście po cichu, w Warszawie lat 50. i 60. Niewinny dowcip pokazuje, jak ówcześni warszawiacy postrzegali ogromny budynek, dar narodu radzieckiego, który umiejscowiony w samym centrum Warszawy stał się symbolem zależności Polski od Związku Radzieckiego. Te negatywne emocje żywe są i dzisiaj, gdy od czasu do czasu na nowo toczy się dyskusja, czy nie powinno się zburzyć Pałacu Kultury, a przecież od jego otwarcia minęło już 70 lat. Gdy oddawano do użytku Pałac Kultury, starsi mieszkańcy Warszawy pamiętali budynek, który również był dla nich symbolem rusyfikacji, dominacji Rosji nad Warszawą. Sobór Świętego Aleksandra Newskiego to jednak inna historia. Był to budynek o zupełnie innym charakterze. Był, bo został wyburzony. Cykl warszawski. Zanim opowiem o Soborze Świętego Aleksandra, przyjrzę się najpierw, w jakich sytuacjach znajdowała się Warszawa od końca XVIII wieku. A nie były to sytuacje łatwe i przyjemne. W wyniku trzeciego rozbioru Polski, który miał miejsce w 1795 roku, nasze państwo zniknęło z mapy. Dotychczasowe terytorium Polski podzieliło między siebie trzech zaborców: Prusy, Austria i Rosja. Na obszarze tego pierwszego znalazła się Warszawa. Miasto przestało być stolicą i stało się prowincjonalną miejscowością, stłumioną i opanowaną przez Niemców. W Warszawie mieszkało od teraz dużo mniej osób. Przed powstaniem kościuszkowskim, które miało miejsce w 1794 roku, mieszkało tutaj około 150 tysięcy osób, a w nowej rzeczywistości już tylko 69 tysięcy, a w kolejnych latach ta liczba zmalała nawet do 61 tysięcy. Zwiększone podatki spowodowały, że ludzie byli ubożsi, a ich domy niszczały przez brak remontów. Władze pruskie jednak nie nacieszyły się zbyt długo panowaniem nad Warszawą, gdyż już w 1806 roku do miasta wkroczyły wojska francuskie, dowodzone przez Napoleona Bonapartego. W 1807 roku w wyniku pokoju w Tylży utworzono Księstwo Warszawskie, jednak sielanka została przerwana szybko. W 1809 roku kurs na Warszawę obrali Austriacy, co zakończyło się stoczeniem bitwy pod Raszynem. Potyczka nie została rozstrzygnięta, jednak Warszawa znalazła się w rękach najeźdźcy, choć na bardzo krótko. W 1813 roku Warszawę zajęli Rosjanie, a 2 lata później zostało utworzone Królestwo Polskie, zwane też Królestwem Kongresowym. W konstytucji nadanej przez cara Aleksandra I znajdował się zapis, że jest ono powiązane z Rosją. Na zawsze.
Łamanie przez zaborcę zapisów w konstytucji doprowadziło do wybuchu w 1830 roku powstania listopadowego. W przegranym przez Polaków zrywie ucierpiało wiele zabudowań, a 40 tysięcy osób zostało rannych lub zginęło. Przegrane powstanie oznaczało represje, zniesienie konstytucji i Sejmu, likwidację polskiego wojska, do tego kary więzienia i zsyłki na Sybir. Zwiększono również cło na towary eksportowane do Rosji, co doprowadziło do bankructwa wielu warszawiaków. Na Żoliborzu rozpoczęto budowę cytadeli, przez to przestało istnieć kilka ulic i liczne budynki mieszkalne. Po łagodniejszych latach 40. XIX wieku, w 1857 roku przyszedł kryzys gospodarczy, który pociągnął za sobą kryzys polityczny. Polacy, wśród których od jakiegoś czasu coraz żywsze były nastroje patriotyczne, postanowili o przeprowadzeniu kolejnego powstania, które również niestety zostało przegrane. Po przegranym powstaniu styczniowym nasiliły się represje, wprowadzono też trwający ciągle stan wojenny. Nasiliła się także rusyfikacja, która miała pokazać Polakom, że od teraz nie ma mowy o żadnej odrębności. Likwidowano wszelkie polskie urzędy, które zastąpiono rosyjskimi, a Królestwo Polskie przemianowano na Kraj Przywiślański. Do życia codziennego Polaków miał w coraz większym stopniu przenikać język rosyjski, w którym od 1885 roku prowadzone były wykłady na uniwersytetach. W murach tych instytucji język polski został zakazany. Rosyjski pojawił się także na szyldach sklepów, na których od teraz nazwa musiała być zapisana w dwóch językach. Rosjanie zadbali również o to, żeby chrześcijaństwo zostało wypierane przez prawosławie. W 1865 roku likwidacji uległa większość warszawskich klasztorów. Władze carskie kontrolowały też liczbę księży wyświęcanych w seminarium. Już wcześniej, bo od lat 30. zaczęto budować w Warszawie cerkwie, w niektórych przypadkach zamieniając świątynie katolickie na prawosławne. 11 sierpnia 1894 roku, w dniu imienin cara Aleksandra III, rosyjskie władze rozpoczęły budowę kolejnej cerkwi, która miała być dużo większa od dotychczasowych. Sobór świętego Aleksandra Newskiego z jednej strony był potrzebny jako świątynia, ponieważ okoliczne cerkwie były przeludnione. Z drugiej strony, przed rozpoczęciem budowy jej pomysłodawca, rosyjski generał Józef Hurko, powiedział, że sobór ma odpowiadać godności Rosji i przez to uzmysłowić Polakom, że Warszawa to teraz rosyjskie miasto i przebywający tutaj Rosjanie nie są tu na chwilę, a na stałe.
Sobór postanowiono wybudować na Placu Saskim, jednym z centralnych placów miasta, tak aby był dobrze widoczny. Były ku temu dwa powody. Po pierwsze, zasłaniał panoramę Pałacu Saskiego, a po drugie, stanął w miejscu, w którym dotąd, od 1841 roku, stał pomnik oficerów lojalistów poległych w noc listopadową. Byli wierni carowi Mikołajowi I, jednak obecnym władzom już się nie podobali. Pomnik nie został jednak zlikwidowany. Przeniesiono go na dzisiejszy plac Jana Henryka Dąbrowskiego, gdzie stał do 1917 roku, po czym został rozebrany. Budowa, która rozpoczęła się w 1894 roku, ciągnęła się niemiłosiernie, głównie przez problemy finansowe. Z tego powodu w pewnym momencie zarządzono przymusową zbiórkę pieniężną wśród wójtów i burmistrzów. Konstrukcja była gotowa w 1900 roku, jednak całościowa budowa zakończyła się w 1912. Trwała więc aż 18 lat. Aktu poświęcenia cerkwi dokonano 20 maja tego samego roku. Przy okazji tej uroczystości padły następujące słowa. Rosyjski sobór obwieszcza światu i niespokojnym Polakom, że na zachodnich nadwiślańskich kresach nieodwołalnie utwierdziło się potężne prawosławne mocarstwo. Podobny do wojskowej chorągwi powinien wznosić się, wprowadzając spokojną pewność, że tam, gdzie wzniesiony jest prawosławny rosyjski sobór, rosyjska władza i naród nie ustąpi ani maleńkiej piędzi ziemi. Powstała ogromna, zwieńczona pięcioma kopułami, przypominającymi swym kształtem cebulę, świątynia, a obok niej 70-metrowa dzwonnica, również zwieńczona kopułą, która była jedną z najwyższych budowli w ówczesnej Warszawie. Całość nawiązywała swoim wyglądem do znajdującej się w Wenecji bazylice Świętego Marka. Do wnętrza cerkwi prowadziły trzy portale ozdobione kolumnami z czerwonego granitu. W środku znalazły się trzy ołtarze, jeden główny oraz dwa boczne, a ponadto mozaiki, z których największa zajmowała powierzchnię aż 100 metrów kwadratowych. We wnętrzu świątyni mogło zasiąść 2,5 tysiąca wiernych. Koszt budowy różni się w zależności od źródła. Najczęściej podawana kwota to 3 miliony rubli, natomiast znalazłem też wersję, według której 3 miliony kosztowało samo wyposażenie, natomiast koszt budowy to dodatkowe 15 milionów rubli. Projektantem cerkwi był Leonti Benois, który zaprojektował też budynek Banku Polskiego przy Bielańskiej. Budynek częściowo ucierpiał podczas Powstania Warszawskiego, jednak jego fragment nadal stoi na swoim miejscu. Sobór Świętego Aleksandra Newskiego, który po zakończeniu budowy był często tematem fotografii i rysunków, w Muzeum Warszawy można zobaczyć m.in. pocztówki czy talerze z jego podobizną, przez swoje rozmiary i położenie szybko stał się budynkiem, delikatnie mówiąc, nielubianym i niechcianym, symbolem rosyjskiej dominacji.
2 lata po oddaniu do użytku soboru wybuchła pierwsza wojna światowa. Władze rosyjskie starały się pozyskać przychylność Polaków, umożliwili działalność polskich organizacji i obiecywali autonomię. Tymczasem w 1915 roku do Warszawy zbliżali się Niemcy, którzy zajęli ją w sierpniu. Rosjanie, uciekając, zniszczyli wiele fabryk i obiektów kolejowych, a także wysadzili wszystkie mosty. Nowy okupant postanowił zająć się soborem. Przekształcił go w kościół ewangelicki, dokonując kilku zmian. Usunął dzwony, a także zerwał blachę, którą były pokryte kopuły, i w jej miejsce pokrył je blachą cynkową. Niedostatecznie przeprowadzony remont, w cudzysłowie, doprowadził do uszkodzenia dachu i zalania świątyni. 11 listopada 1918 roku zakończyła się pierwsza wojna światowa, a Polska odzyskała niepodległość. W nowej rzeczywistości rozpoczęły się rozmyślania, co zrobić z budynkiem, w którym wiele osób widziało symbol rosyjskiej dominacji. Padały różne pomysły. Jedni mówili o przekształceniu soboru w kościół katolicki, a nawet utworzenia w nim świątyni Opatrzności Bożej, a inni o utworzeniu w nim Muzeum Martyrologii Narodu Polskiego. Ostatecznie zdecydowano, że sobór zostanie rozebrany. Ta wiadomość nie zachwyciła wszystkich. Przeciwko była oczywiście społeczność prawosławna, dla której było to miejsce kultu. Sobór był wart zachowania również według specjalnej komisji powołanej do oszacowania tego, co zostało w Warszawie po Rosjanach. Protesty jednak nic nie dały i w 1922 roku rozpoczęła się rozbiórka, której sprzyjał zły stan obiektu po zakończeniu wojny. Rozpoczęto od dzwonnicy, a 4 lata później, po niej jak i po całym budynku, nie było już śladu. Stał na swoim miejscu zaledwie 14 lat. Elementy zachowane z soboru przeniesiono do innych miejsc. Elementy wystroju znalazły się w cerkwi świętej Marii Magdaleny na Pradze oraz w kościołach rzymskokatolickich, m.in. w kościele Najświętszego Zbawiciela. Część kolumn stoi teraz przy wejściu do krypt na Wawelu, natomiast gruz posłużył do budowy cokołów kilku pomników, a także bulwarów nad Wisłą. Sobór Świętego Aleksandra Newskiego nie był jedyną warszawską cerkwią, która uległa likwidacji. Cerkwie przerabiano na świątynie innych wyznań. Rosjanie lata wcześniej często robili na odwrót, przykładowo robiąc z kościołów katolickich czy ewangelickich prawosławne, a niektóre ulegały zburzeniom.
Do dzisiaj przetrwały dwie. Ta praska pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny oraz ta na Woli pod wezwaniem świętego Jana Klimczaka. Z Soborem Świętego Aleksandra Newskiego wiąże się pewna ciekawostka, zupełnie współczesna. W 2023 roku premierę miała nowa wersja Znachora w reżyserii Michała Gazdy. Na początku filmu, mniej więcej w piątej minucie, jest scena, w której Rafał Wilczur i Jerzy Dobraniecki przechadzają się przez rynek Nowego Miasta. Gdy dochodzą do ulicy Freta, na końcu jej przedłużenia, czyli Zakroczymskiej, widzimy Sobór Świętego Aleksandra Newskiego. Oczywiście świątynia w rzeczywistości nie stała w tym miejscu, a ja do dzisiaj nie rozumiem, czemu twórcy filmu zdecydowali się tam ją umieścić.